Przestrzeni koncertowych mamy w Poznaniu całkiem sporo, ale to, w którym się dzisiaj znajdujemy, w bardzo charakterystycznym budynku z początku dwudziestego wieku, w którym mieściła się kiedyś Telewizja Polska na rogu Niepodległości i Solnej, ma jakiś zupełnie wyjątkowy vibe, cudowny kolor, cudowną atmosferę i z tego właśnie powodu ten klub, ta przestrzeń koncertowa ma specjalne miejsce w moim sercu.
Jesteśmy w sercu.
<laughs> Tak, znajdujemy się na Alei Niepodległości trzydzieści w przestrzeni w sercu. Jest to przestrzeń kulturalna Poznania. Na miejscu znajdują się dwie sceny muzyczne, bar, miejsce do odpoczynku, chillowania. Funkcjonujemy w weekendy głównie, natomiast działamy w momencie, gdy są zabukowane u nas eventy. Zawsze rozkładówkę można sprawdzić u nas na mediach społecznościowych przed czasem, więc nie jest to tak, że jesteśmy codziennie otwarci, ale eventowo na wydarzenia.
Nazwa w sercu wzięła się z, od pierwotnego założenia tego miejsca.
Tak.
Na początku wynajęliśmy samo serce budynku, w którym miały odbywać się próby, natomiast to bardzo szybko się przekształciło w większy projekt, i, ale nazwa pozostała. Spotykaliśmy się w sercu, zawsze w sercu.
Tak, tak. Podczas wyboru właśnie lokalu, który wynajmujemy, mówiliśmy, może ta, może to bardziej pomieszczenie, nie no, to, to, to w sercu jest chyba lepsze, to w sercu jest chyba lepsze. I po prostu zostało to z nami, bo to była organiczna nazwa, którą gdzieś tam wybraliśmy.
No i, i w sumie organicznie zawsze wychodzi, że jakikolwiek event się dzieje, dzieje się w sercu. Także nawet nie, nie trzeba już tego odmieniać. To miejsce zostało założone głównie z pasji, z aspiracji, a, która gdzieś tam zawsze drzemała w moim sercu. Więź do muzyki, do wy- wydarzeń kul- kulturalnych. E, wcześniej najwyraźniej nie byłem na to gotowy. E, dopiero kiedy poznałem Kasię, jakoś to tak wszystko melo- melodyjnie się splotło, że udało się otworzyć takie, a nie inne miejsce.
<laughs> Byliśmy w bardzo dziwnym momencie w naszym życiu, ponieważ mieszkaliśmy w samochodzie i jeździliśmy po świecie. Podróżowaliśmy w samochodzie, do którego zbudowaliśmy platformę i jeździliśmy tu i tam, Wylądowaliśmy w Barcelonie, no mi powoli kończyły się pieniądze, więc stwierdziliśmy, że wracamy do Poznania. Na chwilę osiądziemy, ogarniemy pieniądze i bierzemy, kupujemy kampera.
Tak, taki był, pier- ta, taki był pierwotny plan. No i to jest nasz kamper w sumie. Tak? Też, też tu możemy spać i podróżować w taki czy inny sposób.
Tak. <laughs> Tak. <laughs>
Także założenia zostały spełnione.
Tak, wyszło to y, przypadkiem, ale trochę faktycznie się tak y, zespoiło, że Krzysiu zawsze miał takie marzenie, żeby otworzyć takie miejsce y, y, typowo koncertowe, żeby doszlifować sceny muzyczne y, według, bo jest muzykiem od wielu, wielu lat, y, żeby zrealizować tą całą pasję i stworzyć jakby przestrzeń typowo dla y, muzyków pod koncerty, pod wydarzenia. To było w tej aspiracji, a w moim momencie w życiu akurat tak się złożyło, że po tchnął się we mnie taki moment, że chciałam hmm, otworzyć coś dla ludzi, coś takiego bardziej społecznego. Chciałam otworzyć miejsce, gdzie ludzie będą przeżywać, będą chodzić na randki, będą się śmiać, będą, może się pokłócą i ktoś wyjdzie sam z przestrzeni i <laughs> może nie wróci, może wróci, może wróci z kimś innym. Chciałam, żeby się tu działo, żeby ludzie przeżywali, żeby doświadczali i żeby dać po prostu ludziom na to przestrzeń.
Tak, żeby dać im taką mo- możliwość, generując od, odpowiednie warunki do tego, tak?
Mm. Tak, tak.
Także no, dokładnie.
Mm.
Kwintesencją życia jest przeżywanie i doznawanie, także to jest takie miejsce, gdzie można doznawać i przeżywać, jak najbardziej.
Tak. Tak. Na tym nam zależało, żeby wszyscy się tutaj czuli dobrze i bezpiecznie, więc e, działa to u nas na takiej zasadzie, że e, odzywają się do nas zespoły, bądź my zapraszamy jakieś zespoły i e, jest to przestrzeń, która muzycznie jakby jest otwarta na wiele rodzajów gatunków. Robimy tutaj wydarzenia hip-hopowe, robimy indie rockowe, e, robimy D J sety muzyczne, e, muzyki elektronicznej do późnych godzin nocnych. E, natomiast rzeczywiście e, jest to bardzo kolorowa i bezpieczna przestrzeń.
Prowadzimy taką selekcję i wybieramy to, co pasuje do tej przestrzeni i to, co nam pasuje i to, z czym my się utożsamiamy, a odrzucamy inne propozycje.
Tak.
Także no, jeżeli coś leży w naszych zainteresowaniach i wiemy, że może się spodobać ludziom i chcielibyśmy się podzielić z tym właśnie taką sztuką z ludźmi, wtedy wchodzimy w to. Jest to kreowane i to mocno, w sensie tak, tych zapytań faktycznie jest mało na nie, ale mamy wizję i to taką mocną wizję tego miejsca.
Mm. Jest, ja się zgodzę, ale tak, ja się z tym zgodzę. Natomiast jakby jest silna dywersyfikacja w tym, że jakby Jest tak trochę u nas, że mamy i hip-hopy, i panele dyskusyjne na temat, nie wiem, rynku giełdowego, ale też y, dzieje się u nas, nie wiem, y, psychodeliczny rock, ale zaraz jakiś...
Jest. Okej. Mhm. Jest zdywersyfikowane, zgodzę się.
Tak, no więc jak to powiedzieć, że...
Mm.
No bo w sumie to mamy to samo na myśli. Mi zależy, żeby podkreślić dywersyfikację, a tobie, że no faktycznie no, jest ta selekcja, no że nie zrobi się u nas...
Mhm. Myślę, że to jest to, z czym się utożsamiamy. To, to jest ten element, że jeżeli coś nas porusza i chcemy się tym dzielić, wtedy to robimy.
Zauważyliśmy, że jest przestrzeń w tym mieście na to, żeby otworzyć taką bezpieczną, kolorową przestrzeń, jasną, czystą. Że ktoś przychodzi na koncert i nie ma w przestrzeni palarni i nie wychodzi się z niej i nie czuć na bieliźnie <laughs> tytoniu, bo w wielu miejscach często tak jest. A chcieliśmy zrobić bezpieczną, czystą przestrzeń, w której jest mnóstwo świateł, jest jasno, nie ciemno. Chcieliśmy, żeby ludzie mogli przyjść na koncert, pobawić się, ale jednocześnie też zostać w tych naszych zakątkach, przestrzeniach, labiryntach pomiędzy szkłami, żeby odpocząć i pochillować. I myślę, że to trochę wyróżnia, że tutaj toczy się też trochę życie poza tym koncertem, że sami tchnęliśmy w niego jakąś duszę, jakąś wizję i w nią wlewają się artyści i dają swoją część. A nie jest taka neutralna w stu procentach, yy, yy, tylko już ma jakiś charakter i yy, też często przyciąga osoby też wesołe, kolorowe, tak jak i ta przestrzeń, którzy, którzy, którzy przychodzą, najpierw się zajawiają i potem chcą po prostu w tym wziąć udział. Naszym flagowym eventem, który budowaliśmy dwa lata, zbudowaliśmy fantastyczną społeczność, jest Jam Session, która odbywa się co dwa tygodnie w czwartki. Dzieją się tutaj fenomenalne społeczne rzeczy. Mam na myśli, że bardzo często ktoś przychodzi sam i poznaje ludzi, po czym przychodząc już następny raz, bardzo często ktoś go zagaduje, ludzie się wymieniają, mamy ludzi wszelakiej generacji, od bardzo młodych po starszych jakby. Ludzie przychodzą słuchać muzykę, ale też i grać.
No niebywałe zjawisko. W sumie yy, wygląda to tak, być może przez formę właśnie to zyskało na popularności, że wchodząc na ten jam, stajesz się jego elementem.
Tak.
Nie ma sceny.
Tak.
Wchodząc na jam, jesteś na scenie.
Tak. Tak. I
Jako uczestnik.
w przestrzeni barowej Meduza Square znajduje się second hand. E, I ja opiekuję się tym second handem, jeżdżę po miejscach i łowię ciuchy w Polsce i e, zwożę je często czterysta kilometrów tutaj do Poznania i e, e, można ciuchy przymierzyć w tej przestrzeni, można Ubrać, kupić, zebrać ze sobą, a zdarza się to nawet bardzo często, że o pierwszej w nocy ludzie wychodzą w absolutnie innych ubraniach z wydarzenia.
To prawda. I nierzadko sami artyści przed koncertem, widząc takie kąski, kuszą się, żeby przejrzeć i coś dla siebie dobrać.
Tak. Tak. Tak, tak.
Także działa to.
I nawet czasami potem w nich występują, więc rzeczywiście.
Jestem, jestem pod wrażeniem nawet jak, jak, jak fajnie. Jakie są reakcje ludzi.
Tak, że okazuje się, że e, miejsce nocne i second hand to dobry pomysł.
Tak.
Muszę powiedzieć szczerze i bez bicia, że nie jestem super koncertową osobą i na koncertach niefilharmonicznych bywam rzadko. Ale kiedy przyszedłem po raz pierwszy do tego klubu, klubu w sercu, zakochałem się absolutnie w tej przestrzeni, w atmosferze tego miejsca natychmiastowo. I myślę, że ten pierwszy mój koncert tutaj całkiem niedawno na pewno nie będzie ostatni.